Witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Co powinieneś wiedzieć o. Tym razem będzie o popsutej Yamaha F Z S tysiąc Fazer. Ja nazywam się Tomasz Rezmer i zawodowo zajmuję się motocyklami od prawie dwudziestu lat. Korzystając, że mamy tutaj takiego pięknego fazera przed sobą, chciałem powiedzieć kilka ciekawych rzeczy na temat tych fazerów. Zaczynajmy więc. Zapraszam. Słuchajcie, e, popsuta Yamaha. Obrotomierz nie działa, znaczy pokazuje obroty. Za chwilę pokazuje jakąś cyferkę, na przykład siódemkę albo jakąś inną. Później znowu pokazuje obroty i znowu tą cyferkę. Co to znaczy? To znaczy, że coś mamy w motocyklu uszkodzone. Siódemka, z tego co pamiętam, to jest chyba zawór Exap, który po prostu potrafi się czasami zapiec. Jest on tutaj, o widzicie, pod tą srebrną obudową na dole w kolektorze wydechowym. Także słuchajcie, to oczywiście może być inna cyferka, nie wiem, trójka, czwórka, piątka, szóstka, co tam chcecie. Co trzeba zrobić? Wygooglować, co to znaczy, dojść przyczyny i naprawić. Kolejna rzecz, zapala nam się kontrolka od ciśnienia oleju. Kurde, nie ma ciśnienia oleju, od razu gasimy miękkie nogi, a co tu się okazuje? Że Yamaha tą czerwoną kontrolkę od ciśnienia oleju ma również do badania poziomu oleju. Jeżeli tego oleju w silniku mamy bardzo mało, stan minimalny, nie wiem, odpalamy na przykład zimny silnik, gdzie ten olej jest na przykład zgęstniały, w tym momencie potrafi nam się na chwilę ta kontrolka zapalić, no bo ten stan przez chwilę jest po prostu za mały. Nie bać się tego, nie obawiać, sprawdzić stan oleju. Jeżeli jest naprawdę minimalny lub co gorsza trochę poniżej minimum, dolejmy z pół litra i będzie wszystko jak najbardziej ok. Sprawa kolejna, o której chciałem powiedzieć, włącza się wentylator. Odpalamy zimny silnik, chwilę pracuje, nagle się włącza wentylator i chodzi, i chodzi. I po co on nam chodzi? Nie wiem, słuchajcie, co konkretnie miał tutaj inżynier na myśli. W każdym razie ten typ tak ma. Jest to może jakiś test wentylatora, a może on się włącza po to, żeby przechładzać kolektor, bo zobaczcie, te kolektory w tych Yamahach zawsze wyglądają dosyć fajnie. Znaczy zawsze jak mają <laughs> przebiegi normalne, tak. Ten tutaj ma trzydzieści parę, więc jest w ogóle super. Ale generalnie tak to po prostu jest, także tego się nie bać. A jak zrobić, żeby się wyłączył? Nic, niech sobie pracuje. Jak włączamy pierwszy bieg, on się sam wyłącza. Po prostu ten typ tak ma. Inną taką ciekawostką związaną nie tylko z tą Yamahą, ale z, wielom, z wieloma Yamahami, to jest dosyć kiepskiej jakości gumy, szczególnie na dźwigni zmiany biegów. Ja miałem często takie przypadki, że te gumy wyglądały tak, no tutaj ona wygląda bardzo dobrze, tak, ale nieraz są jeszcze mocniej wyrobione i ludzie mówią, panie, kurczę, trzydzieści tysięcy przebiegu, albo tam dwadzieścia par, albo czterdzieści, a to guma taka, cała jakaś wywechtana. No po prostu nie wiem, no taką Yamaha miała, że tak powiem, yy, jakość tych gum kiepską, ale to jest tylko duperela. Pamiętajcie, że Fazer to był najlepszy motocykl sportowo-turystyczny z tamtych lat. Nie ma nic lepszego, co może robić konkurencja z tym, wąchać spaliny. Mam nadzieję, że moja wiedza komuś pomoże, kogoś uspokoi, ktoś nie będzie walczył z ciągle włączającym się wentylatorem albo nie popuści w majtki, jak mu się zapali czerwona lampka od ciśnienia oleju. Trzymajcie się serdecznie, pozdrawiam wszystkich, hej!